Witam, jestem Krezus 4545, to jest Battlefield, tak, zagramy sobie dzisiaj odcinek Battlefielda, znaczy ja nagram odcinek Battlefielda na multiplayer, tak, zagramy sobie medykiem. Jezu, 134 ping. Wiecie co, ja troszeczkę przyciszę dźwięki gry. Wróć, tak, żeby było mnie słychać w miarę dobrze. No ale no, myślę, pewnie jestem przewrażliwiony, więc to cicho. Dobrze. Na serio? Kurde. A, też chciałem go nożem. A! Przeżyłem? Bo to się nie ogarniam. A nie, dobra, padłem. No dobrze. Wejdź do akcji. Tak, oczywiście. Ping do 300 dochodzi. Już jest 300. No dobrze. Informacja. O, właśnie, informacje najważniejsze. Jak mnie cofnęło. Chciałem porozmawiać dzisiaj o kanale. Tak. Spotykam się z takim niemiłym wrażeniem. Znaczy dobrze, to nie jest wrażenie, nie mogę tego nazwać wrażeniem. Oczywiście na moim kanale pojawiają się objawy hejterstwa. Tak. Hejterzy. Już nie będę tłumaczyć, kto to są, kim są hejterzy. Po prostu się pojawiają. Lol, nie ogarniam tego, jak mnie cofa, ale dobrze. Po prostu nie lubię tego, jak ktoś, kto mnie w ogóle nie zna, może ocenić mnie jedynie po tym, po kilku minutach, wręcz inaczej, nie może mnie ocenić po kilku minutach gry, więc nie powinien nawet pisać wulgarnych sformułowań na temat tego, nie wiem jak to nazwać, po prostu nie powinien pisać wulgarnych sformułowań na temat, nie wiem, mojego zachowania, mojego sposobu nagrywania czy czegoś innego. Ja tak nie robię, się staram tak nie robić, znaczy staram się, w ogóle tak nie robię. Więc mam nadzieję, że to, co teraz powiedziałem, da hejterom do myślenia. Jeśli po prostu mi się nie podoba film, który wrzuciłem, niech po prostu go nie oglądają, dają łapkę w górę. Już wolę mieć milion łapek w dół, niż spotkać się z kolejnymi hejterami. Po prostu to jest chamstwo, niewychowanie.
To, że ktoś miał zły dzień, to nie znaczy, że powinien się wyżywać na kimś w sieci. No dobrze, skoro... Już o tym powiedziałam, co chciałam powiedzieć, taka niemiła kwestia, ale trudno. Bywa tak. O Jezu, nie, jakie lagi, ile ja tego... Jezu, 181 chyba. Jak na moje standardy to jest dość dobrze. No gdzie uciekasz, mówię. Ale mnie od pleców wzięli. No dobrze, nieprzyjemnie. Weźmiemy sobie może teraz snajpera. Jezu, akcja. Tak, oczywiście lagi. Gdzieś snajper gdzieś tu w pobliżu jest? Chyba aktualnie nie ma, no ale... Aj. No oczywiście mnie ścięło maksymalnie. Ja sobie tutaj zakampię. Aj, nie trafiłem. Nie, dobrze. Przejdziemy się tutaj z pistolecikiem. Przemieszczę się. Mam zamiar tam sobie pójdę na przykład. To jest mapa kanału Nuszach. Zgodnie z tym francuskim akcentem. Tak. Ja mieszkam we Francji, to jest taki... Z tym... Jezu, jaki troll. Z takim francuskim akcentem spotykam cały czas, więc już się do tego przyzwyczaiłem, więc zakładam, że te kanały Nuszur, czy jak coś się tam pisze, to właśnie kanały Muszach. Tutaj będę gonił tego w lesie, nie wiem gdzie on pobiegł. No o, tutaj cię mamy, tak, zabicie wroga, nareszcie. Kogoś tu mamy jeszcze? Nie. To ja pójdę sobie tam na górę. Nie, nie opłaca się iść na górę. Aj, co to było? Aha. Snajper. Kolejny. Ja wezmę sobie może tym razem koleżka takiego. Wsparcie. Dobrze. Oczywiście lagi są. 320 pingów. Pewnie zaraz mnie wywalą z serwera, ale trudno. Bywa i tak. Ktoś był, widział. Nie, nie żyje.
Ajajajajajajajaj. No dobrze. To nie wyszło. I zmieniam sobie tutaj pistolet na ten i ten i na ten. Dobrze, zabiję kogoś palnikiem. A nie wyszło. <laughs> Trudno. Na serio. Ktoś mnie odrodził i od razu padłem. To taki nie wyszło troszeczkę. A medykiem gram chyba, to jest moja klasa, którą gram najdłużej. No, medykiem chyba dlatego, że po prostu jest fajne, na przykład mam mało życia po jakiejś akcji nieudanej. Uciekłem albo kogoś zabiłem i mam mało życia. To wtedy sobie rzucam apteczkę, leczę się. No, akurat teraz nie mogę tego zademonstrować, ale wiadomo, o co chodzi. No dobrze, ciebie się pozbędziemy, ciebie też się pozbędziemy. Nie, dostałem zabicie za niego? Tak. O, i właśnie teraz sobie rzucam taką apteczkę. Kładziemy się. Mogę sobie broń przeładować. Chwilę odczekam i voilà. Mamy 5 zabić, 11 zgonów. No to takie nie lepsze staty, że tak powiem. No, ktoś tu idzie. No dobrze. Ja zrobię cięcie, zobaczymy się za sekundę. Okej, niestety zostało nam mało czasu, to ta akcja i niestety będzie trzeba kończyć. Mam nadzieję, że dotarło do hejterów. Jeśli im się nie podoba, to niech po prostu nie oglądają, dają łapkę w górę. Jeśli muszą się wyżyć. No to dobrze, koniec tego. Niestety trzeba kończyć. Cześć!